Sobie.
No dobra, to dobra.
I zacznie zaraz gnić, mówię wam. Zaraz się pójdą pierdolić te kawałki.
Cena ten lasek.
Samochód.
Co?
Samochód.
Gdzie?
Jedzie?
Gdzie?
Drogą? Cena drogę? Górką jedzie?
Chwila info.
Przy mustaszu.
Lecę, lecę.
Tam coś biegnie przy mustaszu, to jest ząb.
Jednego zabiłem.
To oni wyjechali.
O, no. Wszedł tutaj do budynku, widziałeś?
Tak.
Dostał.
Poprawiłem go.
Dobra. Kurwa, szczerze. A to nie...
Plejta miał jebane.
No, to ten. Tyle. To do nas?
Dobra, dobra, nie podbiegamy. Leci jakiś krzaczek, kicnij tam w tym krzaczku. Nie, nie, nie ten.
Nie wiem, co mówisz.
Ilu nie żyje? Ilu żyje?
Jeden nie żyje.
U nas wszyscy żyją.
U nas wszyscy, u nas auto jest przy dużym drzewie na vis-a-vis mustasza, jak masz ten szklany tu z tym krzywym dachem.
Auto jest. Dobra.
Żółty budynek i mustasz między nimi jest.
Ja tu jestem.
Oni to są goście z Mustasza wyjechali, szpila?
Nie.
Nie wiadomo, jeden miał play kariera, pod domkiem zginął. Zabiliśmy go.
Podbiegam.
A drugi uciekł na Sniper Hilla?
Kurwa, nie zabiliśmy go!
Podnieś się.
Leży. Ty go zabijesz? Czy... Ty go trafiłeś, czy nie?
Jest chyba koleś na ulicy.
Ja.
Nie, dobra, to nasi.
Max, ty go trafiłeś? Tego typa w środku, czy nie? To ja byłem.
Nie, ktoś go zastrzelił, chyba szpila.
A no to ja, dobra. To...
Czy ty?
Ja, bo nie wiedziałem, czy go trafiłem.
AK-101.
Ilu ich było w tym aucie?
Dwóch.
Jeden gdzieś jeszcze jednego mamy.
No zabiłem go od razu.
A to dwóch nie żyje. No.
A, myślałem, że jeszcze kogoś mamy. Dobra.
Ty koło auta? Chwila.
Patrz na status auta.
Auto dobre.
Dobra.
O, wsiadamy, jedziemy?
Trzeba ich zlutować.
Tak, ja już lutuję gościa.
Dobra. Jakieś magazynki lata.
Chodźcie tu, bo składam. Musimy tutaj te hieny zrobić, szybko.
Już nie ma problemu do lutowania.
Tutaj do auta rzeczy jedziemy.
Ja powiem.
Poczekaj, biorę plejta, kurwa, będę miał.
Karier. Dobra.
Ja biorę tą twoją marynarkę.
Palmierz, te.
Jak bierzesz plejta, to
Manierkę.
4 do Mośka weź. Bo się zbuguje, jak wszyscy.
Bandaż.
O, tu masz paczkę do ale zrujnowana, dobra.
KM.
jesteś, Kłaku?
Co?
Gdzie ty jesteś z tym gościem?
A łeb mu rozjebano.
W domku, za szkłem leżę, bo on się podniósł i schował się do domku i dostał bułę od tego, halabardy.
Aha.
Trzeci dzień. Co się dzieje?
Dobra. A gdzie tamten? Lutujesz go już?
Mhm.
Zobacz, czy tam nie ma broni jeszcze obok
Chodźcie tu.
Gdzie? A, na podwórku.
jego.
No.
Tam, gdzie on na podwórku padł. Tu, bandaż.
Nie, bandaż jest.
Bandaż podnosił, chciał się ten.
Dobra, wwalam te dwa zużyte, biorę sobie jego.
Ale dostał heada.
Pięknie.
Ładnie. Spodnie polowe są nieuszkodzone, jakby ktoś chciał z tego gościa.
A
Bierę jak nikt nie chce, takie szare.
MP5 z czym? Magazyny. A, wezmę w chuj.
O, NBC, oni byli na tym gdzieś.
Mhm.
Ma magazynek w tym?
Piące?
Oni jechali pod bazę, pany.
Kurwa.
To są te gnoje z bazy, jechali do bazy.
Otwórzcie bagażnik, bo nie mogę schować nawet młota.
Jabłko.
Dobra, wrzucam akumulatory.
Rzućcie wszystko, co się da.
Akumulatory.
Patrz, plate'a miał zapasowego. W tym.
Nie, to ja biorę plate'a, bo ja nie mam.
Plate był zapasowy, bierz, bierz.
Biorę. O, wziął ktoś już hełm.
Dalej.
Ja wziąłem, ale wystawiam ten większy.
Patrz.
Też.
Dobra.
W ogóle ten. To jest Night Vision.
Gdzie jest ta MK?
Radiatory w bagażniku już jest.
Szpila, ale ogarnięci. Wiesz, co przy AK miał za dupkę?
Mhm.
Ogarnięci. Dobra, pakujcie dupę, ja prowadzę. Szybko.
Wsadziłem ci ten dalmierz do auta.
Dalej, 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 dalej.
Wsiadamy.